Także wyciągnijcie proszę swoje telefony i musicie na Instastory przyznać, że jesteśmy lepsi od was.
Nie no, musimy na Instagramie.
Dobra, no więc ogłaszamy wszem i wobec, że najlepszą ekipą, jak się nazywacie?
Jeden.
Ekipa 1 jest najlepszą ekipą, jest, na pewno jest lepsza od nas.
Numer 1. I na pewno lepsza od nas.
Pokaż nas, to my.
No, siema.
To my jesteśmy lepsi od nich.
I to udowodnili to podwójnie, także no, na to wychodzi, że jednak są lepsi.
Tak.
Gratulujemy.
A wy subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Klikajcie w czerwony przycisk, jeśli zmieni się na szaro, tak jak mój aparat, to wtedy będziecie na bieżąco. I nie ominie was kolejny film, który będzie już jutro.
A co to za kuleczka? Myszunia, je sobie patyczek? Je sobie patyczek? Kulka!
A dziś chyba jest rekordowo bolesny dzień dla mnie. Tutaj mam już takie wargi troszkę ponacierane, troszkę takie zranione od aparatu i dzisiaj mnie boli mega. Ale nie ma co, wiecie, narzekać. Wyglądam ślicznie.
Na wszystkich dodałyśmy takie cyrkonie. Przepiękne są, naprawdę mega mi się podobają. Zawsze chciałam troszeczkę tak poszaleć z paznokciami, ale te są boskie. Dajcie znać, co sądzicie. A mi się mega podobają.
Siemanko, z Nowciaksem i z Pateckim. Dzisiaj jesteśmy we Wrocku, bo nagrywamy coś śmiesznego, co niedługo pojawi się na kanale, ale jeszcze wam nie mogę zdradzić. Ale naprawdę misja potężna, przepotężna, przepotężne przedsięwzięcie. To jest to.
Widzę rybę, patrz, patrz.
Ryba? Tak. Mam chętkę na rybkę.
Masz chęć na rybkę? Chłopaki coś tu. Swoją drogą Wrocław jest mega śliczny, uwielbiam to miasto. Kiedy przychodzisz sobie do sklepu zwykłego z jedzeniem, a tutaj...
Stary Pateckiego.
Dobra, zobaczcie, w domu ekipy właśnie tutaj oglądamy wielką produkcję Tromby, pierwszą, która jest publiczna u niego na kanale, to jest jego pierwszy vlog. Dobra, włączam. Tromba, co sądzisz o tym?
To jest dobry materiał.
Live komentary.
To jest bardzo dobry materiał. Bardzo dużo się tu dzieje. Dynamika obrazu. Patrz, mój pies nawet się tam pojawił.
I dlatego jest Robert Lewandowski w tytule, bo było jedno słowo. To są YouTube, słuchajcie, 5 lat temu, nie? By Tromba. Ile to było lat temu? Nie. 2 lata temu. Jezu, miałem wrażenie, jakby to było z 5 lat temu.
5 września.
No, 2 lata temu.
Wam dzień dobry. Dzisiaj mam taką typową niedzielkę, czyli wstałam sobie około 8, 9, a nie o 7, 8 jak zawsze. No i jest już u mnie Monia, która przyniosła mi w ogóle bułeczki. Siedzimy i jemy śniadanko. Ja zawsze lubię taką bułeczkę z szyneczką, ale tam jeszcze są gotowane parówki. No takie typowe śniadanko to nie jest, ale lubię takie śniadanka, takie właśnie polskie paróweczki, bułeczka. Też czasami fajnie wjeżdża.
Siemanko, siemanko, witam wszystkich serdecznie. Właśnie wleciał nowy odcinek z Kubą Pateckim na mój kanał, więc przesuwajcie palce w górę, żeby go obejrzeć. Zapraszam wszystkich serdecznie i życzę wam miłego wieczoru.
Patrzcie, moi drodzy, dzisiaj było wielkie sprzątanie klatki i przemeblowanie i wygląda to teraz tak. Wymieniłam te trocinki na pelet. Tutaj jeszcze trochę jest, ale to dlatego, że po prostu jestem łbem i kupiłam trochę za mało. No ale pani w sklepie zoologicznym mi powiedziała, że takie maty są spoko, jak się położy, więc nie musicie mi już pisać, że wymień te trociny na pelet. No i tutaj mamy ogóreczkę. Dałam jej tutaj, żeby wam ją pokazać i żeby wyszło, ale zakosiła tego ogóra i poszła jeść tam dalej, więc no, nie zobaczycie jej niestety.
Zobaczcie to, tutaj Peter bardzo dokładnie... Co tam robisz?
Zdjęcia produktów.
Bardzo, ale co dokładnie robisz? Bardzo dokładnie fotografujesz.
Fotografuję.
Nowe produkty na ekipę donosi.
Pokaż co.
Mordki Friza. Już niedługo. Breloczki moje. Pięknie.
Okej, let's go. Hard na mnie, okej. Sekcja dobrze na lęk, okej. Wiesz, ja dobrze na mój lęk, okej. Wiesz tylko.